Cześć, witam, witam na kanale Grabarti. Z tej strony oczywiście Barty, a to jest oczywiście Duke Nukem Manhattan Project, tak? To jest druga część pierwszego rozdziału, powiem to w ten sposób, chociaż może lepiej nie będę mówił, bo się zaraz pogubię. W każdym razie druga część tej rzeźni na dachach i ratujemy, idziemy i robimy jedną wielką rozpierduchę. Zapraszam!
Squeal like a pig.
Piękna rzeźnia. Da się tu na górę? Da się chyba jeszcze. A, chyba się da. Albo się już nie da. Chyba już się nie da. Ojej, ojej, ojej. Dobra, damy radę jakoś, nie? Zobaczymy, co tu się będzie działo. To jest pęknięte? Czy nie jest pęknięte? Chyba jest popękane. A jak jest popękane? Pewnie, że tak. No ja chcę teraz się na górę tu dostać jakoś. Aha, tędy. Dobra. Nie tędy, tędy. Skakuj. Dajesz, dajesz, misiek. O, kolega ze SWAT-u. <laughs> Kurde, zarąbiście te modele są zrobione bez kitu. <laughs> O cholera. A masz. Boom.
It's gonna leave a mark.
<laughs> Dobra, skaczemy na drugi. Albo i nie. Jak ja mówię, muszę przestać raszować, bo mi strasznie, strasznie mi się kurde śpieszy czasami, no. Boom! <laughs> Okej, to wróćmy sobie tutaj, wskoczmy tu, zobaczymy, co tam dalej mamy tutaj. Co tu się dzieje się? Ja tu muszę... Aha, okej. Coś się dzieje, ale się nie dzieje. O kurde, a to co? Okej. Okej. Ojej, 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 oj.
Don't kill mutants. I kill mutants.
No i teraz pytanie, skakać czy nie skakać? Teraz się żyje. Ups. Spróbujemy. O, poszło. Dobra. Okej. Najpierw strzelać, potem pytać, nie? Tak to szło. Okej, zejdziemy sobie tutaj. O cholera, spadłem pięknie. O!
Clobbering time.
Oh yeah, baby. O kurde, dobra. Pięknie.
That stuff doesn't look biodegradable.
Właśnie chyba po tym nie powinno się chodzić. Pewnie, że nie. Jeszcze żyjemy, jest dobrze. Szkoda trochę, że zapisów tutaj nie ma.
You're gonna like this.
O, okej.
I some downtime.
O cholera. A cóż to kurde jest?
I'm an equal opportunity ass kicker.
Oj, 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 oj. Ej. Tu się da gdzieś teges? Nie.
I hate pigs.
<laughs> Ale wieprzowina jest całkiem dobra. Podobno. Tylko co ja mam teraz tu zrobić, bo się trochę zgubiłem. Chyba że to jakieś... Ile mamy? 17, tak? Tu nic nie. O co tutaj... Może teraz? Coś jest nie tak. No nic. Oj, oj, oj. Okej. Okay. Mam stąd wyjść chyba, tak? No dobra. Tu nic nie ma. Tu mamy amunicję, okej. Lecimy z tematem cały czas. A się fajnie ciupie bez kitu. Naprawdę się fajnie w to ciupie, kurde. Stara gierka, tak, że szok. Ale z takim klimatem. Ups. Boom. Można powiedzieć headshot. Bidna wołowina. Ups. Tego pana trzeba inaczej załatwić.
Bum go!
Rest in pieces.
Dokładnie. Rest in pieces. Żebym ja zaraz rest in pieces nie miał, kurde. Okej.
It's clobbering time.
Okay. Quad damage. <laughs> Okej, quad damage. Idziemy dalej. No wchodź, wchodź, wchodź. Mam tylko nadzieję, że to się cały czas dobrze nagrywa. O cholera. Ugo. Moment, moment, moment.
I don't do windows.
Mocny skubaniec. Jak tam mam się dostać, kurde? Moment, może go... Nie tak. Musimy to inaczej zrobić. Chyba wiem jak nawet. O właśnie, tak. No dobra, wszystko fajnie, wszystko pięknie, tylko... Okej. Pięknie, ale o tym nie wiedziałem, tylko teraz tak. Jak mam się stąd wydostać? Halo? Kurde, no mam mały problem. A, za późno. No tu nic nie ma, nie? Okej. Spróbujemy się złapać. Dajesz, dajesz, dobra, okej. Teraz tutaj, tak, tak. O kurde, niedobrze. Bo chciałem sobie to życie tam zebrać, kurde, jeszcze tak i nie wiadomo, co z tego będzie. A, chyba sobie odpuszczę, bo tak to można tak godzinami.
Clean up on aisle 4.
Dobra, mam to, słuchajcie, wiszę po prostu sobie tutaj, wiszę, kurde, i jak on się przesunie, to wyjdę. Ale on nie wyjdzie, on się nie przesunie. Dobra, załatwiony. Ha. Dobra, no to teraz powolutku do przodu lecimy dalej. Da się do góry? O kurde, ale bym dowalił teraz. Cała robota by była. No niestety tamtego jednego życia nie zbiorę, bo nie mam pojęcia jak. Po prostu nie mam, słuchajcie, nie mam pojęcia, jak to zrobić.
Hate pigs.
Nie wiem.
Tu zginąłem chyba z 10 razy. Już tak naprawdę tak jest. Dobra, schodzimy. Duke'u, schodzimy.
Time for a whipping.
Kurde, to jest ten sam problem chyba. Dobra, ten to był pikuś w porównaniu do całej reszty. Zobaczymy. Ojej, co to by... To tu się... O, jaka fajna pani. Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Poszło, poszło. Tak, nie ma jak sobie granaty pod nogi rzucać. Okej. Nie sądziłem, że to może tyle radochy mi dać bez kitu.
Time for a whipping.
Oj, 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 tu będzie wesoło, dobra.
Ooh, that's gonna leave a mark.
Nara. Ile człowiek się nauczy, jak to można takie różne dziwne rzeczy załatwiać. O kurde. Czyżby to był kolejny ten? To mi się wydaje. Nie, chyba nie. Chyba nie. Chyba nie wiem, kurde. Okej, schodzimy sobie tutaj ładnie.
The other white meat.
O, pięknie.
You're gonna like this.
To on jest, kurde, kuloodporny.
Clean up on aisle 4.
O, żeż, kurde, co tu stało się? Dobra, przejdziemy sobie tutaj, bo pewnie, no wiadomo, coś musi być. Czyżby? Nic. Dobra, idziemy dalej. Tam coś jest na dole, ale pewnie też coś... O kurde, jaki fajny plecak! Oho, jaki kozak! <laughs> Jak go się używa?
Moment, bo użyłem plecaka, nie wiem jak, słuchajcie, jest mały problem. Tu sobie przełączam broń, okej. Tu sobie nic nie robię, a tu przełączam sobie broń. To on sam włącza ten? Chyba sam to włącza w takim razie. Kurde, gorzej mam tylko 25 życia, tu mamy olbrzymi problem. Chyba sam ten plecak mi się włącza w takim razie, nie wiem, ja nie... No bo tak to mogę sobie tylko bomby wrzucać, to nie to. Dobra, lecimy. Oła. Okej, tu mamy jakieś życie, dobra. Czyli tak, musimy znaleźć klucz niebieski.
Mother key cards.
Niebieski klucz, dobra. Ojej. Ja zaraz zginę. My zaraz tu zginiemy. Niedobrze. Ojej, mało brakło, mało brakło. Może tu coś będzie, tak. Tak, jest kobitka, dobra. Cześć. Już!
What can I do to thank?
O, jaka fajna teges panterka.
Jades, bullets, bombs. Damn, I love this job.
I'm all yours, Duke.
You must be 18 or older to ride.
<laughs> Musisz mieć skończono.
Duke, you're my hero.
Ooh, careful with those things.
<laughs> I like that. I like that. Dobra, ale co my tu... Moment, bo wzięliśmy klucza, wzięliśmy, tak? Dobra, jesteśmy. Nie mogę teraz odpalić tego plecaka. Nie wiem, co się stało. No nie, tu sobie mogę bombami pożonglować, to nie jest to. No nie działa, no trudno. Okej, weźmy sobie życia troszeczkę.
Making bacon.
Making bacon. <laughs> Pięknie, dobrze. Kurde, tak jest.
Dajesz, dajesz, dajesz. Dobra. Dobrze. Dobrze. O cholera. No tam pewnie spadnę, to już nic z tego. Ale może mi uda się na górę wjechać jeszcze. O jesz.
That's gonna leave a mark.
Co to jest? Nic z tym nie mogę zrobić, dobra. Spróbujemy wjechać na górę, ale chyba się nie da wyżej. Nie, nie dam rady. No to próbujemy, no. Kurde, niedobrze, niedobrze, niedobrze. Nie wskoczę tutaj już. Ale może tak dolecimy.
Bacon, bacon.
Mamy klucz, jest dobrze. A, bo to jest barierka. Dobra. Poszło. Dobra, bierzemy. Zapas musi być. Dobra, mamy tutaj na górze coś. Mamy jeszcze. To lecimy, lecimy. Dawaj, Duke. Książulku ty mój. Księciuniu. Dawaj, księciuniu, dawaj. Nie da rady tak. No to nie, trudno. Tak. Ale mi... O kurde.
Let's rock.
O kurde, razy dwa. Kto tu takiego spawna wymyślił? Ej! Ojej, ojejku, jej.
Gotta find the exit now.
Nie wskoczę tam. Poszło. Dobra, tak musimy wrócić tam do tego, tak?
I hate pigs.
I hate pigs. Czyli z góry musimy skoczyć. No, dajesz, dajesz. Dobra. O kurde, sorry.
Let's rock.
Ej, no kto tego spawna wymyślił, kurde?
It's a good day to die. Son of a bitch.
Nie, nie, nie dam rady. No muszę się dostać tam, tak? O cholera, nie wiem, jak to zrobić teraz. No okej, no skaczemy tu.
No i gdzie teraz? Okej. Dobra, już chyba wiem. Wiem. Dobra, wróciłem, okej. Już myślałem, że mam problem. No to mamy problem, bo... Nic, no spróbuję. Dobra. Okej. Tu jest ta kobitka.
What can I do to thank you?
So many babes, so little time.
<laughs> Tak dużo kobiet, tak mało czasu, tak? Kurde. A, tutaj jest, dobra, wróciłem. Już zacząłem panikować. Yeah! Skończony drugi. Bomba, słuchajcie. Kończymy drugi odcineczek. Dachowa Rebelia, część druga. Super, kurde. No, prawie wszystkie sekrety. No, 6 tylko niuków, ale jakoś sobie tutaj, myślę, poradzimy. Jakoś damy radę. Mam taką nadzieję. I co? Do zobaczenia w trzeciej części Dachowej Rebelii, tak? To tam będzie chyba walka z bossem, coś mi się tak wydaje. Dobra, nara strzała, pa!